Gdybym miał miliard dolarów, możliwości byłyby ogromne, ale dzięki Value Pools ten hipotetyczny scenariusz może stać się rzeczywistością opartą na współpracy. Value Pools umożliwiają jednostkom łączenie zasobów i wspólne decydowanie o alokacji tych funduszy poprzez przejrzysty mechanizm głosowania. Czy to inwestowanie w udziały na giełdzie, zakup bitcoina, nabywanie luksusowych nieruchomości, oddawanie się przygodom podróżniczym czy wspieranie celów charytatywnych, Value Pools pozwalają użytkownikom na bezproblemową współpracę pomimo barier językowych, różnic kulturowych, dysproporcji walutowych i fizycznych odległości. Piękno Value Pools tkwi w ich zdolności do demokratyzowania podejmowania decyzji i promowania włączającej współpracy na skalę globalną. Aby odblokować pełny potencjał Value Pools i wyruszyć w tę współpracującą podróż, zachęcam do zapoznania się z naszymi stronami dokumentacji na docs.payswap.org i odkrycia, jak wykorzystać moc działania zbiorowego.